Ustanowionego ustawą Rzeczpospolitej Polskiej. Dlatego ja, nie zabierając Wysokiemu Sądowi czasu, popieram odwołanie i wnoszę o uchylenie tejże decyzji.
Postanowienie dwudziestego pierwszego lutego. Postanowienie dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące siedemnastego roku Sąd Okręgowy w Białymstoku w składzie to obecnym po rozpoznaniu w dniu dzisiejszym na rozprawie sprawy z wniosku Dawida Marka Poleszuka z udziałem burmistrza miasta Hajnówka w przedmiocie odwołania od, od decyzji burmistrza miasta Hajnówka o zakazie zgromadzenia postanawia. Punkt pierwszy. Uwzględnić odwołanie i uchylić decyzję burmistrza miasta Hajnówka z dnia dwudziestego lutego dwa tysiące siedemnastego roku znak P G pięć tysięcy trzysta dziesięć kropka jeden kropka dwa tysiące siedemnaście o zakazie zgromadzenia. Punkt drugi. Ustalić, że zainteresowani we własnym zakresie ponoszą koszty związane ze swoim udziałem w sprawie. Zasadnicze motywy rozstrzygnięcia. Sąd Okręgowy ustalił, co następuje. W dniu szóstego lutego dwa tysiące siedemnastego roku Dawid, Dawid Marek Poleszuk, działając w charakterze przewodniczącego, złożył do Urzędu Miasta Hajnówki zawiadomienie o zamiarze zorganizowania w dniu dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące siedemnastego roku w godzinach od szesnastej do dziewiętnastej zgromadzenia publicznego upamiętniającego żołnierzy podziemia antykomunistycznego z okazji zbliżającego się Narodowego Dnia Żołnierzy Wyklętych. Wskazał planowaną trasę przejścia, przewidywaną liczbę uczestników określił na pięćset osób. Dodatkowo zobowiązał się zapewnić własną ochronę służącą zapewnieniu pokojowego przebiegu zgromadzenia. Informacja o planowanym zgromadzeniu została umieszczona w Biuletynie Informacji Publicznej Miasta Hajnówka. Z ustaleń poczynionych w toku niniejszego postępowania ustalono, że w dniu dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące siedemnastego roku w godzinach od szesnastej trzydzieści do dziewiętnastej w parafii prawosławnej Świętej Trójcy w Hajnówce przy ulicy Księdza Dziewiatowskiego odprawiane będą szczególne nabożeństwa w przeddzień Wielkiego Postu. Sprzeciw w sprawie zorganizowania zgromadzenia wyraziła Rada Miasta Hajnówki, wskazując, że ubiegłoroczne zgromadzenie odbyło się pod hasłem Bury nasz bohater, którego sylwetka jest w mieście Hajnówka postacią kontrowersyjną, odpowiedzialną za zamordowanie siedemdziesięciu dziewięciu mieszkańców regionu. Z informacji uzyskanych, uzyskanych z Komendy Powiatowej Policji w Hajnówce wynika, że na dzień szesnastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku nie uzyskano informacji w zakresie możliwych zagrożeń towarzyszących przedmiotowemu zgromadzeniu. Jakkolwiek marsz, który odbył się w dwa tysiące szesnastym roku, przebiegał inną zupełnie trasą i uczestniczyło w nim około dwustu osób, nie odnotowano zakłóceń porządku publicznego, a wyłącznie jedno zdarzenie.